Hello ladies and gentlemen, to Charli with an Eye i zapraszam na kolejny odcinek Tank Service. W tym odcinku Cromwell Tier 6 brytyjski medium. Jak widzicie, 64 bitwy tylko rozegrane, 67% zwycięstw i Master Badge Ace Tanker. Z początku nie podobał mi się ten czołg za bardzo, ale jak tylko załoga odrobinę się podszkoliła do 100% i ponad jeszcze z odrobiną naprawy, ten czołg zaczął mi się naprawdę podobać. Już w tej końcowej fazie, zaraz przy odblokowywaniu Kometa, naprawdę zrobiło się całkiem przyjemnie, bo i mniejszy celownik przy tak dużej prędkości i jakoś jeszcze szybciej przyspiesza, tak na ten czołg. 750 punktów życia to i tak wśród medów jest mniej więcej wyrównany wynik. Tutaj tylko fałki będą miały więcej. Nie wiem, jak tam Shermany. O, nie to. 650 koni mechanicznych na 28 ton to jest całkiem niezły przelicznik i tak jak widać 64 speed limit. Jest to naprawdę najszybszy tier 6 medium, o ile o jakimś zapomniałem, jeżeli tak, to przepraszam. Pancerza niestety praktycznie w ogóle nie mamy, bo jest to 64 płaskie wszędzie. Ewentualnie może coś od wieży odbije, jak jest w full downie, bo on działo obniża całkiem ok. Jeżeli macie problemy z przebiciem, nie powinniście mieć, to tutaj gniazdo karabinu maszynowego, dolna płyta, z boku już w ogóle jest miękki jak papier. Prędkość obrotu 40, 70. Oj, tak, matematyka po piwie źle działa. 84. <laughs> Chyba tak. Jak coś, to się poprawię. Pewnie w adnotacjach. Radio 550 metrów zasięgu widzenia. W ogóle jeździłem na modułach wentylacja, ramer i chyba szybsze celowanie. Silnik najlepszy 650 koni. Przejdziemy do działa. Działo możemy sobie odblokować na Churchillu 1 albo na Churchillu 7. Chyba na jedynce. Wiem, że jak już odblokowywałem Cromwella, to miałem właśnie działa z linii ciężkiej. Teraz chyba jednak pójdę na zmianę i bardziej przyspieszę medy, żeby ósemki i dziewiątki ciężkie miały lepiej.
0,36 celności, całkiem ok, czas celowania. Myślę, że nie można się do niczego doczepić. Penetracja 145 mogłaby być większa, ale myślę, że wystarczająca. Bardzo szybko strzelne, strzela co 3 sekundy z kawałkiem. Tak mi się coś wydaje, nie wiem do końca. Damage nie jest może zbyt ogromny w porównaniu do Shermanów na złocie, które tam mają 350, ale myślę, że na flankowanie i tak szybki czas celowania i szybkostrzelność jest naprawdę w miarę przyzwoity. Ok, przejdziemy do drzewka badań, zaraz do Was wracam. Jej. Ok, jesteśmy w drzewku badań naszego Cromwella. Teraz co warto odblokować? Przede wszystkim silniki, tak mi się wydaje, na początku powinny być dosyć pomocne, żeby jak najszybciej osiągać tą naszą super niebotyczną prędkość. Później nie wiem, czy to jest jakaś różnica w ciężarze. Lekka jest i może się nie zmieścić. Także na wszelki wypadek najpierw odkryłbym gąsienicę, bo niestety nie mam go już w garażu. Tak trochę mówię z pamięci, tutaj trochę matematyki trzeba zrobić. Gąski, silniki i później idziemy drogą do Kometa. Radia powinniśmy mieć chyba odblokowane. Dobra, zapraszam Was na dwie bitwy, które dla Was przygotowałem. Jej. Okej, jesteśmy już w pierwszej bitwie i niestety jedynej. Tak jak mówiłem, miałem problemy z ściągnięciem faktycznej wersji 8.3, ale w końcu się udało. Także nagrywam to chyba, nie wiem, 2 albo 3 tygodnie później, po tym jak nagrałem sam wstęp, już szykuje się patch 8.4. Także nie mam tutaj modów, mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzało. Cromwell w akcji. Jestem tutaj z Diegiem i z Pabenem w Plutonie, dosyć mocne zestawienie. Tutaj KV-1S i Heavy francuski szóstka. Cromwellem przede wszystkim mamy ogromną prędkość i to trzeba wykorzystywać. Łatwo tutaj szybko zająć bardzo kluczowe pozycje na mapie. Na początku nie musimy się aż tak bardzo forsować. Poczekać na spota, który nadejdzie znienacka. Albo sami możemy coś wyspotować. M6 przed nami, nie jest to może jakiś groźny przeciwnik, chyba że ma najlepsze działo. Ale tego niestety nie wywnioskujemy, dopóki do niego nie podjedziemy. Zobaczymy. Jest to w ogóle bitwa na masterkę, więc mam nadzieję, że będzie to ciekawe do oglądania. O, ładny strzał.
Tak trochę zrównoważy to, że nie mam niestety drugiej powtórki. Z T21 już będzie pełny film. T50 bardzo szybko strzelne to działo, ładuje około 3 sekund, może trochę ponad, że nie mogę doczekać się Kometa, kiedy go odblokuję i będę mógł troszkę dalej w tą linię Brytyjczyków medów pójść. Covenanter nie jest to jakiś uparty przeciwnik, bardzo mocny. No i na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Jak widzicie, już tam Paben z Diegiem rozprawiają się w mieście z przeciwnikiem, a my tutaj sobie niczego nieświadomego M6 zaraz ukażemy. Jest M6, pierwszy strzał, już zaraz drugi powinien paść, ale tu jeszcze KV-1S gdzieś się zaplątał między to wszystko. Tutaj nasi też zadają w niego obrażenia, także współpraca najważniejsza. O, w kopułę się niestety odbiłem. Tutaj chcę go przypilnować, żeby nie przeładował. Ładnie jest. KV-1 zniszczony. O, szybki refleks <laughs> jednak mnie ratuje. Gra na Jagdtigerze bardzo uczy gaszenia pożarów na czas. Już nie wspomnę, jedno podpalenie na grę to jest zdecydowanie norma. <laughs> Okej, M6 przed nami ucieka, ale wątpię, żeby coś tutaj przy takiej prędkości maksymalnej, jaką my mamy, widzicie, 75 na godzinę, 76 i M6 dorwana. Diego też tam chyba w mieście za bardzo oberwał. Także co nam zostało? Mecz się zrobił wyrównany, a niby miasto mieliśmy przejęte. No, już jest 8 do 8, dalej jednak. Paben na KV-1S tutaj troszkę się wycofał, pomóc mi na kapie, ale kap został, jak widzicie, opanowany. Na razie tylko dwa fragi. T50, <laughs> zobaczcie, jak szybko Cromwell wspina się pod górę. Działo na dalekie odległości może nie jest ultracelne. O, nawet trafiliśmy. Covenanter, uuu, piękny strzał, 470 metrów albo nawet dalej. <laughs> O proszę, nawet wiadomości z czatu zostają z zeszłego patcha. No, KV-1S z gorszym działem, tutaj nie musimy się jakoś specjalnie przed nim chować. Tylko najgorsze jest to, że dostajemy w plecy chyba od Shermana. Kolejny frag, już czwarty na naszym koncie. Zostaje już tylko VK i KV-1. Zobaczymy, co to się uda nam ugrać. Przede wszystkim jak tym czołgiem grać, Wykorzystywać naszą mobilność. Nie ma czołgu, którego byśmy nie objechali. Jest to naprawdę jego spory atut, ta prędkość maksymalna. Wszystkie skauty, które jeżdżą po artylerii, można bardzo szybko przechwycić, zramować i dobić naszym działem szybkostrzelnym. Mniej więcej tak jak skauty, z którymi będziemy się mierzyć. Uuu, fałka tutaj <laughs> źle objechana. Trochę niestety na mnie musiała skupić uwagę. Ale już tam jakiś light chyba do niej podjeżdża. O, Crusader, ale coś mu to nie wyszło. Zostaje nam KV1, która nie wiem co robi. Jest albo AFK. Nie, nie jest AFK. Albo teraz się dopiero obudziła. Nie jest piękny strzał. Drugi też powinien wejść, tylko nie wiadomo co z przebiciem. I był z przebiciem. Tu się odbiłem, celowanie w dolną płytę. I od razu <laughs> jest sukces. 152. Także bardzo duży DPM. No, jeszcze nie. I będzie kolejny. Jest! Piąty frag. I postaramy się pojechać po Top Guna. Tutaj Paweł też mi mówił, dobra, zostawić ci go? Jasne. Chętnie, ja go już sobie tutaj dobiję. Fałka chyba z działem Keniszem, znaczy bardzo niebezpiecznym. Przebija praktycznie wszystko, co stanie na jej drodze, ale Cromwell, jego mobilność połączona z flankowaniem przeciwnika z każdej możliwej strony daje naprawdę dobre wyniki. To będzie chyba na tyle z Cromwella. Nie mogę znaleźć screenów z innych bitew, więc niestety to musi wam wystarczyć. Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w następnym odcinku, który już niedługo. Trzymajcie się ciepło i jej.